Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj na kanał wleci krążownik szturmowy typu Acclamator. 450 elementów za 220 zł katalogowo i naturalnie taniej w al.to, ale zestaw niewielki nawet jak na serię, którą reprezentuję, czyli oczywiście na te statki midscale'owe z Gwiezdnych Wojen. Statki midscale'owe, pozwolicie, że wyjaśnię, bo czasem pytacie w komentarzach, to są po prostu takie zminiaturyzowane UCS-y, czyli mamy statek, który jest bardzo, bardzo maleńki, tam absolutnie nie mieszczą się minifigurki i mamy do niego po prostu przygotowaną podstawkę kolekcjonerską. Prezentuje się to w ten sposób. No i tak jak mówiłem, serio, jak na tę serię ten pojazd jest bardzo nieduży, ale wydaje mi się, że wygląda całkiem nieźle. To jest po prostu fajna forma do tego, żeby ten statek odwzorować. Wiecie, są takie modele, które po prostu w tej skali dobrze wyglądać nie będą, a ten na pierwszy rzut oka prezentuje się przynajmniej przyzwoicie. A czy jest tak na pewno, dowiecie się za chwilę. Tak się naopowiadałem, że kształty tego statku są fajne do odwzorowania w tej skali, ale potem pooglądałem sobie pudełko z drugiej strony i zastanawiam się, czy od spodu on też będzie prezentował się równie dobrze. I o co mi chodzi? Ano o to, że tutaj też statek jest pokazany z nieco innej perspektywy, ale nie widać go nawet tak, wiecie, na wprost, żebyśmy mogli zobaczyć, czy te wszystkie kształty są sensownie odwzorowane, a już rzut z filmu jest zaprezentowany właśnie w taki sposób. Wymiary 23 cm długości, 15 cm wysokości wraz z podstawką. No i niezbyt szalona objętość. W środku znajdziemy 4 worki, znajdziemy też instrukcję. Naklejek nie widzę, ale to chyba są naklejki. A może to jest nadruk? No jeśli to jest nadruk, to bardzo duży plus. Dobra, arkusza z naklejkami nie widzę, liczę na nadruki i idę to poskładać. Moje obawy a propos tego, jak statek prezentuje się od spodu, były raczej niesłuszne. Są delikatne niedociągnięcia, ale te zobaczycie za chwilę. Natomiast cały odbiór jest jak najbardziej pozytywny. Co istotne, możemy tutaj również zajrzeć do środka. No to co? Zapraszam na zwiedzanie. Pewnie doskonale wiecie, że w kolekcji hełmów bardzo mocno drażniło mnie to, że nie można było zrobić tego. No bo hełmy są przytwierdzone na stałe. Tutaj na szczęście możemy sobie odpiąć statek od podstawki, a podstawka jest prosta, elegancka, wyposażona w plakietkę z napisem LEGO Star Wars oraz z modelem statku. No ale co do samego statku. Zacznę może od tego, co budziło moje największe wątpliwości, czyli to, jak statek prezentuje się od spodu.
I tak na dobrą sprawę tylko te elementy po bokach mogłyby być nieco lepiej zabudowane, tylko że w tej skali przy takim rozmiarze raczej nie byłoby to zbyt wygodne, bo kiedy zrobilibyśmy takie elementy, które by to zaślepiały, tak żeby to można było zabudować, no to wtedy te skrzydła byłyby po prostu piekielnie grube. Co istotne, możemy sobie opuścić klapkę z jednej i z drugiej strony i zajrzeć do środka, a tam białe groszki imitują klony. Jeśli chodzi o tył, to jest moja ulubiona strona statku. Tutaj rzeczywiście mamy sporo detali, mamy ładne silniki, no i wszystkie elementy, które rzeczywiście ładnie ze sobą grają. No a jeśli chodzi o tę część, to po pierwsze, dużą robotę robią nadruki, bo gdyby to były naklejki, zdecydowanie byłby jakiś solidny minus do tego, żeby wam tego zestawu nie zarekomendować, a tutaj rzeczywiście dzięki tym nadrukom wygląda to bardzo dobrze. No i jeśli chodzi o całą powierzchnię, wydaje mi się, że tak intensywne pomniejszenie statku powoduje, że te study, które tutaj wystają, nie wyglądają jak takie niewygładzone przestrzenie, a po prostu wyglądają jak takie drobne detale, które stanowią o nieregularnych kształtach na tych dużych powierzchniach. Ja to tak dostrzegam. No i wiecie, w momencie, kiedy bierzemy jakiś sobie taki typowo playscale'owy statek i skrzydła nie są wygładzone, to wygląda to często w taki sposób, że nie mam pozytywnego odbioru. A tutaj totalnie mi to nie przeszkadza, więc dawajcie znać, jak wy to widzicie, ale jeśli chodzi o ten model, mogę powiedzieć jedno. Daję mu okejkę, no i z powrotem umieszczam go na podstawce, żeby mógł stać na półce. Dobrze wyglądał na pudełku, ale równie dobrze wygląda na żywo. Powtórzę to, co mówiłem w przypadku innych statków z tej serii. Świetnie byłoby, gdybyśmy mogli dostawać do nich jakieś minifigurki, tym bardziej, że na podstawce jest na to miejsce. Możecie sobie zdjąć te zaślepki, no i będziecie tam mieli idealne miejsca do wpięcia dwóch minifigurek. No ale cóż, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma i mogę jedynie powiedzieć, że Acclamator zdecydowanie wygląda bardzo dobrze. Ma praktycznie tylko jedną wadę, tak jak mówiłem wcześniej, można by było nieco lepiej zabudować go od spodu, tak żebyśmy nie mieli po prostu tych płytek widzianych od spodu. Ale tak poza tym jest zdecydowanie ładnym statkiem, który w tej skali najzwyczajniej w świecie bardzo dobrze się prezentuje. Choć nie ukrywam, chciałbym też w tej serii zobaczyć Y-Winga, może A-Winga, który okej, zdaję sobie sprawę z tego, że w playscale'owych zestawach jest już podobnych rozmiarów, ale może miałoby to sens, żeby on był taki, wiecie, maksymalnie dopieszczony. Tak samo jak właśnie Acclamator. Piszcie, co wy o nim sądzicie, a na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!